Dzień dobry Państwu, witam po raz kolejny w naszym studiu festiwalowym dziewiętnastego Festiwalu Międzynarodowego Festiwalu Filmów Przyrodniczych imienia Włodzimierza Puchalskiego w Łodzi. A dziś w naszym studiu pojawiła się jedna z osób, która regularnie pojawia się na wszystkich seansach w, na, w ramach pokazów festiwalowych. Mamy tutaj e, dosłownie złapaną na korytarzu, jak to się brzydko mówi, panią, która postanowiła powiedzieć troszeczkę o swoich odczuciach. E, dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Niech pani powie, jak się ogląda te filmy w ramach naszego festiwalu?
No świetnie się ogląda. Od lat bywam na tym, zawsze się bardzo wzruszam. Sama pływam kajakiem, chodzę po górach, po lasach, ale nigdy się tego nie zobaczy, co tutaj. One tak bardzo, bardzo wzbogacają, przybliżają i tego żbika, i tego rysia, i teraz te ibisy, którym można prawie w oczy zajrzeć. Rybom można w oczy zajrzeć, machają do nas tam tymi skrzelami. Także no, bardzo chwalę i żałuję tak, że może się tak zmniejsza z latami popularność.
No ale z drugiej strony jesteśmy obecnie w internecie.
No tak, tak myślę, że właśnie to stanowi konkurencję i dlatego kiedy też te filmy można obejrzeć właśnie w internecie, to dlatego może troszeczkę ta frekwencja mniejsza.
Ja na rozpoczęciu tego festiwalu, na inauguracji powiedziałem, że jedyną najważniejszą rzeczą jest wspólne odczuwanie, wspólne spotkanie nas tutaj wszystkich twórców i odbiorców filmów. A czy pani ma jakiegoś swojego faworyta, jeśli chodzi o obejrzane do tej pory filmy?
Niekoniecznie z tego roku tylko.
A w tym roku ma pani już coś takiego, co było ulubione?
No to chyba ten przelot ibisów, przeprowadzenie, te, te matki, które przeprowadziły no, ibisy przez powietrze.
A jak w ogóle odbiera pani poszczególne edycje naszego festiwalu? Czy, czy dawno pani już się pojawiła na tym festiwalu jako widz?
Tak, tak, dawno. No, mam jeden y, wspomnienie takie bardzo. To był, to był izraelski film, nawet autor był wtedy, to było przed chyba kilkoma numerami i nakręcił kozicę w skalistym terenie, w górach skalistych tam w Izraelu.
Nawet robiłam podchody, żeby zdobyć tę kasetę, ale jakoś tak się nie udało. Nawet zostawiłam namiar temu panu reżyserowi, ale jakoś nie wyszło nic z tego.
Dziękujemy Pani serdecznie za to spotkanie. Dziękuję, że Pani jest z nami i dziękujemy wszystkim Państwu za możliwość wspólnego bycia, oglądania i przeżywania tych filmów.
Bo przeżywa się.
Przeżywa się.
Tak. Ja się bardzo wzruszam na większości filmów. Ta przyroda jest taka piękna, że...
Dziękujemy Pani serdecznie.
Dziękuję.